Cześć wszystkim, KamilosowyPL i witam was w pierwszym odcinku z Let's Play Elium.pl. Stworzę sobie nową postać. Stworzę sobie nową postać i będziemy grać Let's Play. Ja zrobię ninja, bo zawsze chciałem ninją grać. Taki nick. Weszło. I zaczynamy Let's Play. Mam nadzieję, że seria się spodoba i że będzie dużo łapek w górę. Będziemy to wszystko odkrywali. Poza odcinkami nic nie będę robić, bo tego nie lubicie. Przecież mi się gra jak zwykle musi nie ścinać, tylko klatkować. Znowu czarny ekran. Okej. Wchodzimy już do gry. Jesteśmy. Założymy sobie najpierw EQ. Pyk, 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 pyk i pyk. Dobra. Uruchomimy te potki. Patrzcie, możemy nawet łukiem. Na dwa strzały zjeżdża. No, wow, mocny taki łuk jest. Serio. Ile ma? Ej, taki łuk ma więcej damage'a od ten. Taki łuk ma więcej damage'a od tego miecza. Ale ja sobie nałożę miecza. Dobra, chodźmy najpierw szybko do miasta. Zróbmy sobie jakieś... Nie zróbmy, tylko... Boże. Umiejętności weźmy jakieś, jakiekolwiek. Te umiejętności będą na łuk. Bo jeszcze nie mogę ich używać. I chyba wziąłbym sobie na łuk umiejętności, wiecie? Chyba wezmę umiejętności na łuk. O Jezu, ścina mi znowu. Okej, Łuk czy ostrze? Łuk. Rozpocznij. Wszystkie na pewno, spoko. Tutaj mamy handlarkę różnościami, bronią. To od 30 poziomu sobie kupię od razu o taki łuk, bo będziemy mieli 30 poziom i to od 40 poziomu. Też sobie takie coś kupię. Mogę to połączyć? Mogę. Takie coś też mi się przyda. Dobra. I możemy pójść sobie expić. Bonusy postaci możemy jeszcze zobaczyć. Tutaj 0 mam bonusów postaci, bo te bonusy to są albo kamienie, albo jakieś inne te bonusy PvP. O, PM bonus. Silny przeciwko potworom 10 szybko PvP. Okej, chodźmy najpierw 16 level. Okej, mam 16 level. I a takie niedźwiedzie można sobie też pójść. Mogę sobie pochodzić. A, szybko odbija. Założę sobie łuk i dam sobie skille. O. Zobaczmy, jak to działa. Łuku nie założyłem. Fajnie to tak działa. Jeszcze jest taki skill. Taki skill. To jest bardzo przydatny. Coś takiego. To nie wiem, co robi. I coś takiego. Dobra, to weźmiemy tu. Tak. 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 Czekajcie, nie wiem w ogóle, co ten skill robi. Zwiększa szybkość ruchu. Aha, spoko, tylko szybkość ruchu zwiększa, więc... Szczerze to jest takie średnie, ale dobra. Długi ten odcinek nie będzie, ale wiecie, muszę trochę ten coś ponagrywać. Musi to trochę potrwać.
Wiecie, tu będę mieczykiem walczyć akurat. Spoko. Chodźmy o tutaj, gdzie będzie większa grupka. I użyjemy sobie tej pelerynki, którą pokazywałem na prezentacji serwera. Coś mi dropnęło. Czekajcie. Trochę to długo trwa. Ale ważne jest to, że daje to duży damage na PvP. A mi właśnie chodzi o damage z tego. O damage właśnie mi chodzi na PvP. Uuu. O, jest ścinka. Jakiś gościu.
Napiszę mu siema. O, dalo. Uuu, fajny mieczyk. Może mnie podexpi. Po co on tu stoi, to nie wiem, ale dobra. Aha, on zwiedza, nie? Spoko, na serio. <laughs> Na serio, genialnie. Genialnie. Zwiedza sobie. Trochę się czuję, jakbym grał po prostu w inną grę trochę. Tak nigdy się nie naparzałem na łuk. No ale spoko, nie narzekam. Ale mocny się łuk. To jest stopień drugi już.
Mój skill, o ten trująca strzała jest bardzo spoko moim zdaniem. Okej, kolejny level up. Podniosę mieczyk. Słabe te miecze są. To znaczy te, które mam, są słabe. Czekajcie, muszę tą pelerynkę sobie o tak o. I jak spimy dalej. Jak spimy dalej. Upatrzcie, Metin. Szkoda, że nie mam czegoś na szybsze ataki. Okay. No szkoda. Przydałoby mi się jakiś mikstura. To zaraz jak wbiję 30 level, pójdę do miasta. Jeszcze tego Metina rozwalam. Okej, 30 level wbiłem. To jest idealnie na teraz. Weźmy sobie łuk i te strzały są... Nawalamy tego Metina. Ciekawe, czy mi coś z tego poleci. Mam nadzieję, że tak.
<laughs> Patrzcie, co tu się dzieje w ogóle. Ile mobów mnie atakuje. A tu spróbuję jakoś tego Metina zniszczyć, ale nie wiem, czy... Nie wiem, co się dzieje w ogóle. Okej. Okej. What? LOL, 50 takich miksturek i 30 takich. Spoko, więcej mi nic nie poleciało. Troszeczkę szkoda, ale dobra. Wsiądźmy sobie na konia. Szybko do miasta. Idziemy szybko do miasta. Pokupuję sobie jakieś ity, co mi pomogą w ekspieniu. 31 level mam. Początkowo myślę, że to dobrze jak na początek. O Jezu, znowu ścina jak zwykle. Nie wiem dlaczego, ale ciągle jak wchodzę do miasta, to mam ścinę. Chodźmy do handlarza bronią i kupmy sobie o to, taki mieczyk, o ten, bo ma dużo damage'a. Pokupujemy sobie strzał. Pyk. Na razie to tyle. I chodźmy jeszcze do handlarza zbroi. Na ninja zbroja jakaś. Od 34. To będzie kupić to mogę, to mogę, to mogę, to mogę, to mogę. I to mogę. Załóżmy to na siebie. Dobra. Okej. Myślę, że to fajnie teraz eku moje będzie broniło mnie. Popatrzmy, obrona 252, całe EQ 252, siła 256 do 280, PM, czyli mana 861 i PZ, czyli punkty życia, to 23 551.
Okej, zobaczymy. Tutaj chyba raczej nic dla mnie ciekawego nie ma, co bym sobie mógł kupić. Dużo strzał. Czekajcie, bo ja je mogę tutaj zestakować. Sobie zestakuję wszystkie. Będzie mniej miejsca zabierać. To wszystko.
A nie idziesz ze mną zobaczyć te iluzję? Nie pojedziemy do Maja?
Postakujemy sobie to. Załatwiłbyś mi coś z skrytobójcy? Jaki to? No spoko. Tylko nie wiem, czy mnie stać będzie. Koń mi przeszkadza. No dobra, niestety nie mogę mu tego załatwić. Dobra, ja dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie dać łapki w górę. To cześć, do następnego odcinka.